Cześć dziewczyny, dzisiaj chciałabym Wam pokazać rzeczy, jakie udało mi się zużyć w przeciągu 3 miesięcy, prawie 4. Nie nagrywałam projektu denko, odkąd zaczęłam studiować, więc od października. Trochę mi się ich tych rzeczy nazbierało. Mam je tutaj w takiej reklamówce i może od razu przejdźmy do rzeczy, bo jednak troszeczkę tego jest, a nie chciałabym, żeby ten filmik był nie wiadomo jak długi. Więc na samym początku skończyłam suchy szampon z Isany i jest to ten zielony, czyli tradycyjnie używałam go od roku. I teraz on kosztuje 10 zł w Rossmannie i zamieniłam go na suchy szampon z firmy Batiste. Jest to ta wersja koronkowa i jest jej tutaj 200 ml i ona kosztuje w granicach 15 zł, więc jest troszeczkę droższa od Isany, ale tak samo się sprawuje. Jedyne, co może być lepsze na korzyść tego szamponu, to to, że o wiele ładniej pachnie, a tamten to jednak ma taki średni zapach. No, ale poza tym to oba dobrze działają i jestem z nich bardzo naprawdę zadowolona. Kolejna rzecz, nie będę tutaj tak jechała po kolei, bo teraz Wam pokażę żel do twarzy. Jest to Vichy Normaderm, jest go tutaj 200 ml i ja go kupiłam na Allegro. Świetny żel, świetnie zmywa i nie wysusza, nie ściąga, nie nawilża też, ale to nie jest zadaniem tego żelu, ale czy zmniejszył powstawanie wyprysków? Tego nie wiem, ponieważ ja tego nie oczekuję od żelu. Ja po prostu chcę, żeby on mi zmył twarz, zmył makijaż i to świetnie robił, więc nie mam nic mu do zarzucenia. Ale teraz zamieniłam go, żeby troszeczkę się odzwyczaić od tego żelu, ponieważ go używałam przez ostatni chyba rok. To zdecydowałam się na zakupienie żelu z Effeclar. Jest to Effeclar, tak, zwykły Effeclar. Dla Roche-Posay jest go tutaj 400 ml i zapłaciłam chyba za niego albo 25 zł, albo 35 zł. W zakupach mówiłam, ile za niego zapłaciłam. Teraz już niestety nie pamiętam, ale jak widzicie, zużyłam go dopiero tyle, a używam go mniej więcej od miesiąca. Więc też jest bardzo wydajny, ale używam go tylko wieczorem, ponieważ na dzień mam inny żel. <laughs> I to jest żel jest to oczyszczający żel do skóry tłustej i wrażliwej. Też nie zauważam, żeby ściągał, żeby przesuszał mi twarz. Jak dla mnie to są bardzo podobne żele. Tyle mam do powiedzenia, chociaż ten jest troszeczkę bardziej rzadszy i lepiej się pieni od tego z Vichy. Kolejną rzeczą, którą zużyłam w domu, czyli w żarach, jest to odżywka z Nivei nadająca objętość. Ja oczywiście objętości żadnej nie uzyskałam, ale ja te odżywki z Nivei używam przede wszystkim za zapach. Najchętniej to bym dała Wam powąchać, ale no nie da się. Chociaż jednak uważam, że najlepiej pachnie, nie wiem która, ale obie, wszystkie, które miałam, świetnie pachną.
I ta akurat odżywka jest ekstraktem z bambusa i tak jak wszystkie produkty do włosów z Nivei jest tutaj dodana płynna keratyna. Może nie ma to nawet jakiegoś nie wiadomo jakiego zastosowania, ta odżywka nie ma jakichś nie wiadomo jakich efektów, ale dzisiaj na przykład też mam włosy umyte odżywką z Nivei, tylko że nawilżającą. Jak widzicie, są fajne, sypkie. Ale oczywiście no ja od odżywki nie oczekuję zbyt wiele, tylko po prostu, żeby te włosy nie były takie strasznie szorstkie i żeby fajnie się rozczesywały i te odżywki to robią, więc jestem zadowolona. I zamieniłam ją na odżywkę z firmy L'Occitane, która była w Shiny Boxie, po prostu takie próbki szamponu i odżywki i teraz to używam w żarach, ponieważ to tam na mnie czeka. A później to zobaczymy, co będę używać. Kolejną rzeczą skończyłam szampon. Jest to szampon pokrzywowy, barwa ziołowa. Nie będę nic o nim więcej mówić, ponieważ ja mówię o nim prawie cały czas. I dla mnie jest to najlepszy szampon do włosów przetłuszczających się. I jak zawsze powtarzam przy tym szamponie, to dzięki niemu mogłam parę lat temu, w sumie 2 lata temu, zamiast dwa razy co drugi dzień myć włosy, to myję po prostu co trzeci. I zamieniłam go na szampon z firmy Balea. To jest ten, który dostałam w paczce od Arlety. I to jest dogłębne oczyszczanie włosów. Bardzo ładnie pachnie, to na pewno. Ślicznie pachnie. Dzisiaj umyłam nim włosy i na razie cały czas nie myję włosy, ale no nic na razie nie jestem w stanie powiedzieć. Teraz może pokażę Wam pastę do zębów. Zużyłam pastę z Colgate, jest to Max White One Active. Ja bardzo lubię też te pasty i teraz mam chyba tą klasyczną, bo to nie jest Active. Więc tak to wygląda, ale teraz muszę Wam powiedzieć, że teraz pastę będę miała na o wiele dłużej, ponieważ używam szczoteczki elektrycznej i do niej zmieści się tylko taka odrobinka pasty, a zawsze jak miałam szczoteczkę, to przynajmniej połowę szczoteczki zapełniałam pastą, więc wtedy one mi się dosyć szybko kończyły. Teraz już nie, dlatego mogę sobie pozwolić na taką troszeczkę droższą pastę, bo jednak tutaj jest tylko 75 ml i one na przecenie kosztują w granicach 7 zł. Ok, kolejna rzecz. Z próbek to zużyłam próbkę z firmy Oriflame. Jest to szampon do włosów dla suchych i zniszczonych włosów i to jest chyba zboże i kokos. Nie zauważyłam niczego specjalnego, no ale co można zauważyć po jednym użyciu szamponu. Ale kolejna rzecz, którą skończyłam, to tonik z bioskładnikami z firmy Soraya. I to jest kuracja witaminowo-mineralna. Miałam go dwa razy, bardzo fajny, ale z tego co wiem, to chyba został wycofany, więc więcej nie będę mówić. I zamieniłam go na tonik z ekstraktem z kwasów AHA 10% I ja dostałam ten tonik do przetestowania ze strony enaturalne.pl. Używam, mam go jeszcze tyle.
I jestem z niego zadowolona. Nie podoba mi się zapach, ale jeżeli chodzi o kosmetyki naturalne, to normalne, że zapach nie jest najlepszy, ale bardzo fajnie odświeża, przywraca, mam nadzieję, to pH, ale czy coś nadzwyczajnego robi, to raczej chyba nie. I teraz Wam pokażę dwa balsamy do ciała, które zużyłam. Ja balsamów normalnie nie używam, ale z racji tego, że to była próbka, to stwierdziłam, dobra, zużyję. I pierwszym produktem jest to perfumowany balsam do ciała z firmy Cherry Max Masaki. On był dostępny, ja go dostałam w Glossy Boxie rok temu, prawie w lutym. Świetnie pachnie, na pewno go nie kupię ponownie, ale bardzo dobrze mi się z nim zasypiało, ponieważ kiedy nałożyłam go sobie na ręce i tutaj w okolice wyższe, to bardzo dobrze mi się zasypiało, czując ten zapach. A druga rzecz to jest z firmy L'Occitane i to jest, nie wiem jak to się nazywa, mleczko do ciała i tutaj jest 15% masła shea. I to jest dla suchej skóry i teraz ja osobiście nie jestem z niego zadowolona. Bardzo długo się wchłaniał. Miał taką strasznie... Nie podobała mi się jego konsystencja, o zapach okej, ładny, powiedziałabym, że taki jak Nivea klasyczna pachnie, ale na pewno nie polecam go nikomu. Nie zauważyłam niczego specjalnego. Nie mam nic w zastępstwie, to znaczy teraz tutaj w tym mam ujędrniające mleczko do ciała z Nivei, ale nie używam regularnie, ponieważ no nie mogę się przekonać, nie mogę się zmobilizować, żeby używać. Kolejną rzeczą jest ekspresowa odżywka dwufazowa z firmy Garnier Fructis i to jest Nutri odbudowa włosy suche, przesuszone i zniszczone. Ja od takich odżywek nie oczekuję nie wiadomo jakiego odżywienia, tylko po prostu, żeby te włosy lepiej się rozczesywały i nadać im ładnego zapachu. Teraz moje włosy pachną bardzo ładnie i to jest ekspresowa odżywka też dwufazowa z Gliskura i tym razem mam ekspresową odżywkę regeneracyjną do włosów długich o rozdwajających się końcówkach. Bardzo lubię zarówno te odżywki, jak i te. Chyba bardziej lubię jednak te. Te używam jako pierwsze i mam po prostu do nich sentyment i często do nich wracam, ale jak zobaczę Gliskura, to jednak chyba raczej kupię następnym razem jego. Kolejna rzecz to teraz kremy. Skończył mi się krem pod oczy z firmy AA, wrażliwa natura 20+. Nawilżająco rozjaśniający krem pod oczy. Na pewno nie rozjaśniał, nawilżał może, ale używam go na co dzień, na dzień, ponieważ wieczorem używam masła Shea. Ale było ok. Ja nie mam jeszcze żadnych problemów, nie mam żadnych problemów pod oczami, z miejscem pod oczami, więc nie narzekam. Zamieniłam go na kolejny produkt z drogerii DM i to jest Alverde, taki zwyczajny, pielęgnujący krem pod oczy. 15 ml i on nie był drogi, chyba w granicach 2 euro.
I kolejną rzeczą, którą skończyła mi się do twarzy, to jest krem na dzień, kuracja przeciwtrądzikowa, krem intensywnie nawilżający. Jest go tutaj 50 gramów i kosztował w granicach 20 zł na Allegro. Nic specjalnego, na pewno nie kupię go ponownie. Nie zauważyłam nie wiadomo jakich rezultatów. I teraz używam kremu z Dr. nicklowe. Jest to Oil Control Day Cream przeciw bliznom i przeciw takim wypryskom. Mam go jeszcze dosyć sporo. Nie wiem, czy zobaczycie. Ja go kupiłam będąc w Londynie. On jest dosyć drogi, bo chyba kosztował mnie w granicach 50 zł, ale był bardzo mocno polecany, więc kupiłam go. I na razie jest ok. Nie chcę też się za bardzo wypowiadać na temat tych kosmetyków, które teraz używam, ponieważ no, na pewno się wypowiem przy kolejnym projekcie denko właśnie z tymi rzeczami. W Żarach skończyła nam się maskara z firmy Max Factor False Lash Effect Fusion. To jest jedna z bardziej popularnych maskar. Szczoteczkę ma silikonową, bardzo fajna, bardzo fajnie pogrubiała rzęsy. Fajny efekt. Teraz mamy w Żarach maskarę też z Max Factora 2000 kalorii. Ale powiem Wam, że mamy już ją od 3 miesięcy, no może 2. I w ogóle nie chce zaschnąć. Cały czas jest strasznie mokra i efekt faktycznie daje świetny, ale ciężko pomalować sobie rzęsy, żeby nie odbić sobie tuszu na powiece. Ale może w końcu z czasem troszeczkę zgęstnieje. Kolejna rzecz oczywiście Carmex, nie będę nic mówiła o nim. Mam już kolejne 2 opakowania. Jeżeli chodzi o zapachy, to skończył mi się zapach z Adidas, jest to Fruity Rhythm i to jest chyba dezodorant, a nie nawet zapach. Świetny na lato. <clears throat> Na pewno kiedy znowu zaczną się ciepłe miesiące, kupię go. Teraz używam Zara Rose. Nie wzięłam go tutaj, więc Wam teraz nie pokażę, ale też już mi się powoli kończy. Ten jest świetny, na pewno jeszcze go kupię parę razy. To jest moje chyba już trzecie opakowanie. Ale nie używam go zimą, tylko latem. I teraz kolorówka. Kochani, mam 3 rzeczy. W sumie to już pokazałam Wam jedną rzecz, czyli tusz do rzęs. Ale skończyłam lakier do paznokci z firmy Wibo Extreme Nails. I to jest kolor 60. To był taki mleczny, różowy z drobinkami. Ja dzisiaj na paznokciach mam lakier z Golden Rose i stoperem też z Golden Rose. To jest ten duet, który Wam pokazywałam w poprzednich zakupach z grudnia. Więc to jest właśnie to i one tak wyglądają. Bardzo mi się podoba efekt, ale to Wy możecie go ocenić. Więc skończyłam te, ja bardzo lubię lakiery z Wibo Extreme Nails i może tego koloru nie kupię, ale jeżeli będą jeszcze jakieś ciekawe, to na pewno kupię, ale bardzo Wam je polecam. Jeżeli chodzi o szminki, udało mi się skończyć jedną szminkę i jest to szminka z Mła w odcieniu 5.
Jak widzicie, do samego końca. I nie polecam Wam na pewno tego odcienia, ponieważ jest to taki błyszczykowaty, ale strasznie nawalone jest w nim brokatu. Zresztą tu możecie zobaczyć, nie wiem, mam nadzieję, że zobaczycie. Właśnie on tak wyglądał na ustach, nie był to najładniejszy efekt, dlatego tego koloru akurat Wam nie polecam. No i zamieniłam go na resztę szminek, które tutaj są. Więc też nic nie będę Wam pokazywać. No i w końcu skończyłam podkład z Rimmela Match Perfection. Wczoraj użyłam go ostatni raz. Jak widzicie, już tutaj się nic nie da wygrzebać. Świetny podkład. Ja mam w kolorze 100 Ivory. Często się mnie pytacie, czy on mi pasuje. Tak, to jest dla mnie idealny kolor. I może z tego widzicie, że jednak nie jestem może najbledsza, ponieważ często piszecie do mnie, że ten jest dla Was za ciemny. Dla mnie jest idealny, więc no nic nie poradzę na to. Świetny podkład, na pewno go jeszcze kiedyś kupię, ale teraz mam kilka innych i między innymi tutaj mam, żeby Wam pokazać, krem BB z Misshy. Mam zamiar go teraz trochę częściej używać, ponieważ moja cera jest w dosyć dobrym stanie, więc myślę, że ten teraz będę testować. Jeżeli chodzi o ten podkład, no już mówiłam milion razy o nim, więc na przykład w ulubieńcach roku możecie zobaczyć, co o nim sądzę. I jak widzicie, opakowanie już jest puste. To, co skończyłam, Wam pokazałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że znalazłyście może coś ciekawego, bądź się czegoś interesującego dowiedziałyście. Dziękuję Wam już bardzo za oglądanie i trzymajcie się. Pa!